I ja myślę, że nam wszystkim dzisiaj także potrzeba tego, żebyśmy słuchali innych ludzi, szanowali ludzi, kiedy zasługują na karę, niech będą ukarani, ale kiedy zasługują na pomoc czy wsparcie, to powinni takie pomoc, taką pomoc czy wsparcie otrzymywać. I dlatego przygotowanie do zawodu <clears throat> sędziego to także przygotowanie do tego, jak należy postępować wobec osoby pokrzywdzonej, świadka, jak rozmawiać z biegłym, bo to wszystko dopiero może nam pozwolić kiedyś ten właściwy, słuszny, sprawiedliwy wyrok wydać.
Powiedziała pani sędzia takie zdanie, że ta przestępczość i te zasady były kiedyś inne. Na, na czym ta, ta różnica polega dzisiaj, a, a kiedyś wtedy? Bandyci, przepraszam, przestępcy mieli zasady jakieś? Czy...
Gdyby pan porozmawiał z jakimś funkcjonariuszem służby więziennej z dawnych lat, to by panu powiedział, że kiedyś porządku w zakładach pilnowali recydywiści. Ci z zasadami i musiał być porządek, jak to mi kiedyś opowiadał jeden z funkcjonariuszy służby więziennej, kiedy zmieniły się przepisy, kiedy rozluźniono pewne zasady i tak dalej.